Dzisiaj na śniadanie będzie błyskawiczny, puszysty omlet, który smakuje jak chmurka. Można go przyrządzić w wersji wytrawnej na słono i dodać wtedy różne zioła i warzywa, albo w wersji deserowej na słodko z owocami, bitą śmietaną lub twarożkiem. Potrzebujemy tylko jajka i szczyptę soli i bardzo ważna jest patelnia odpowiednia do liczby jajek. Ja użyłam na dwa jajka patelnię dwadzieścia centymetrów, osiem inczy. Maksymalnie można tutaj użyć trzy jajka i zobaczcie, bo robiłam dla męża omlet z trzech jajek i to tak było już na granicy. Ponieważ nie dodajemy mąki, ważna jest ta odpowiednia wielkość patelni, by omlet był puszysty. Nie może być za duża, bo wtedy wyjdzie nam płaski placek. Białka ze szczyptą soli ubijamy na sztywną pianę. Roztrzepujemy żółtka i delikatniej łączymy je z białkami. Jeśli omlet ma być słodki, do żółtek można dodać odrobinę czegoś słodkiego, na przykład stevii lub erytrytolu. Kolejnym ważnym punktem jest mocno rozgrzana patelnia z odrobiną oleju, a najlepiej masła klarowanego. I na taką rozgrzaną patelnię delikatnie wykładamy masę jajeczną, przykrywamy i zostawiamy na średnim ogniu na około dwie i pół do trzech minut. Potem delikatnie podważamy jedną stronę omletu i dociskamy ją do drugiej strony. Tak zostawiamy jeszcze pół minuty do minuty, żeby środek był dobrze ścięty, omlet trochę zarumieniony, ale trzeba uważać, żeby go nie przypalić, także mm, cały czas obserwujemy. Przekładamy na talerz, dodajemy ulubione dodatki i jemy od razu. Ponieważ nie ma tu żadnych spulchniaczy, ten omlet trochę może opaść, szczególnie jeżeli zostawimy go na dłużej, ale w smaku będzie i tak delikatny, mięciutki i taki puszysty. Polecam Wam go serdecznie. Dzięki za oglądanie, zachęcam do subskrypcji, wciśnięcia dzwonka i oczywiście paluchów w górę. Pozdrawiam serdecznie.